Jaki film ostatnio dzisiaj oglądałeś? Ostatnio dzisiaj. Jaki film ostatnio oglądałeś?
Ostatnio oglądałem Nie patrz w górę. Ten właśnie film.
A patrz, widzisz? A właśnie ten Nie patrz w górę, nie?
Tak, bardzo fajny.
No to, a co, jaką konkluzję wyciągnąłeś z tego filmu?
Tak, to ciekawa. To jest właśnie takie troszkę ośmiewające, wyśmiewające aktualne podejście mediów i polityków. W zasadzie liczy się tylko oglądalność, liczy się to, żeby było fajnie i liczy się to, żeby ludzie głosowali.
No tak, no właśnie.
Ale tak jest wszędzie, zdaje się. W Norwegii na przykład szykuje się wielka inwigilacja, ale o tym może po wilku, prawda?
Pomimo, że wiesz. Jaka inwigilacja?
No, zaraz powiem.
Nie strasz, nie strasz.
Zaraz powiem. <laughs>
Zapraszamy do naszego programu. Witam i witamy, Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski.
Piłeś?
Dzisiaj kolejną kawę, tak, tak.
Kawa musi być, tak jest. Witamy serdecznie. Słuchajcie, na początku powiemy bardzo krótko i bardzo na temat, jeżeli chodzi o kwarantannę hotelową. Dostałem dzisiaj informację <clears throat> od jednego z naszych słuchaczy, czytelników, że właśnie była taka sytuacja na lotnisku, że po badaniu okazało się, że gość ma koronawirusa.
No i?
No i wtedy nie jedzie do domu, dlatego żeby nie zarażać i tak dalej po drodze, tylko odesłali go na kwarantannę hotelową. Po czym dowiedział się, że to jest bezpłatne, po czym za chwilę będzie miał kolejne testy, tak co drugi zdaje się dzień.
Mhm.
No i wtedy zostanie wypuszczony do domu.
Czyli takie...
Czyli nie ma tak, że odsyłają do kraju pochodzenia.
Mhm.
A to dziwne, zobacz, bo zapewniają tak.
Czyli zapewniają wikti, opierunek i jak to mówią, i spanko.
Ci, którzy po prostu na granicy zostaną zweryfikowani jako zarażeni koronawirusem, no to wtedy jest coś takiego, że jadą do hotelu. Natomiast jest też możliwość, żeby pojechali do domu, jeśli sami mieszkają.
No właśnie. Jeśli pamiętasz, mieliśmy 2 tygodnie temu gościa, Piotra.
Tak.
Piotrze, słyszysz nas? <laughs> Oglądasz nas?
Piotr.
On mówił wtedy, że zresztą pisaliśmy o tym, że Szwedzi testują, sprawdzają i wracają różnych tutaj turystów, którzy wjeżdżają bez ważnych testów. A wtedy Piotr mówił, że jeśli zjeżdżali z promu, to nikt ich nie sprawdzał. Ale już się niektórzy przekonali o tym całkiem niedawno właśnie, że wjeżdżając na prom, znaczy nie mogli wjechać, bo nie mieli ważnych testów, żeby popłynąć do Szwecji.
Mhm.
Także.
Wjazdowy ten papierek u nas znajdziecie, ten formularz do wjazdu, żeby się zarejestrować, bo z Polski jeszcze tutaj też do nas wysyłacie informację, gdzie to jest, wystarczy wpisać formularz wjazdowy do Norwegii w wyszukiwarce, wyskoczy artykuł, w którym to jest również link. Także <clears throat> jeśli chodzi o kwarantannę, no to już mamy to za sobą, omówiony temat. Każdy, kto by chciał jeszcze sobie jakby odsłuchać tego jeszcze raz, no to po programie można to odsłuchać po raz kolejny. Kolejne informacje, jakie były.
No tu chciałem powiedzieć, że Agnieszka napisała, że witam, ale ostatnio strasznie ślisko jest. No właśnie, trzeba uważać, bo śnieg, który topnieje, jest obok drogi, topnieje.
Jest strasznie ślizgo, no.
Często ta woda wpływa na ulicę, na asfalt i zamarza zwyczajnie i na zakrętach można pojechać nie tam, gdzie się chciałoby pojechać. O czym piszemy?
Tak, jakby wysyłali do kraju pochodzenia, to by tutaj nikt nie został w Norwegii.
Wspominałem. Tak. <laughs>
<laughs>
Mówiłem o inwigilacji, prawda, że w Norwegii będzie, mam nadzieję oczywiście, że bez użycia tego programu, o którym się teraz często mówi, Pegasus, tak?
Właśnie. Co to za program? Pegasus.
<laughs>
Aha. <laughs> No dobra.
Otóż to, organy podatkowe zwiększają wysiłki przeciwko nieujawnionym kryptowalutom. Okazuje się, że jest o co walczyć, to znaczy jest specjalna drużyna i będzie śledzić i szukać tych, którzy mają kryptowaluty, posiadają, a ich nie ujawnili w zeznaniach podatkowych. Jest o co walczyć, dlatego że twierdzą, że może to być nawet 300 tysięcy osób. Do tej pory ujawnionych jest i znalezionych 60-70 tysięcy właścicieli kryptowalut. Mówią, że może to być nawet 300 tysięcy, a jest o co walczyć dlatego, że raportowane przychody w 2019 roku, w 2019 to było niecałe 300 milionów koron, ale już rok później ujawnione to był już prawie miliard koron. Także jeśli
Ile masz w krypto schowanych?
<laughs> muszę tą kryptę znaleźć z tymi walutami.
<laughs> Mhm.
Na razie jej jeszcze nie znalazłem. Także to jest dosyć ciekawy artykuł.
Ja jeszcze mam, no ale to trzeba zgłosić po prostu przy rozliczeniu.
Słuchajcie, jeśli posiadacie kryptowaluty, nie czekajcie, aż was złapią, <laughs> tylko.
Co się działo również w ubiegłym tygodniu, w mijającym tygodniu było strasznie, no Gyda nam tutaj szalała, spustoszyła mnóstwo dróg, sporo ludzi było ewakuowanych z domów i no niestety mnóstwo dróg również ucierpiało, bo zmyte zostały po prostu te drogi i poszło w szkody. Bardzo duże szkody, ponad 1000 domów zgłosiło szkody do jednej z firm ubezpieczeniowych, w tym przypadku było to Gjensidige. No i tutaj teraz będzie tak, że <laughs> prawdopodobnie znowu te ubezpieczenia troszeczkę podrożeją, bo trzeba będzie przykryć.
No, z całą pewnością odbije się to na cenach. Piszemy o tym na przykład, że kluby sportowe, no, które używają hal sportowych, tam oczywiście oświetlenie, ogrzewanie, to wszystko jest na prąd.
Ceny prądu, wiemy, są wysokie, każdy to odczuł. Na kluby sportowe odczuły to i też bardzo i ceny uczestnictwa, a niektóre mogą nawet splajtować. O tym piszemy również na naszym portalu Wataha NO.
Nowa THNO również są informacje dotyczące zmiany w zasadach kwarantanny oraz aktualizacja obostrzeń. Tutaj z najważniejszych punktów możecie sobie, znaczy artykuł możecie sobie obejrzeć, zmiany w zasadach kwarantanny oraz aktualizacja obostrzeń w Norwegii. Pod takim tytułem jest, no i tutaj nowe środki kontroli infekcji będą przedszkola, szkoły, to co dotyczy przedszkoli, szkół i FSU, FSO, SFO, SFO, czyli świetlica.
No już.
Co dotyczy restauracji, alkohol już można walić do 23, pić, znaczy się uniwersytety i szkoły, co dotyczy. Także tutaj wszystkie te informacje możecie sobie przeczytać. Wszystko jest również imprezy. Jak się będzie miało do imprez, jak się będzie miało do wydarzeń. No i ostatnio również dowiedziałem się, że były takie badania zrobione na podstawie tego, jaka zachorowalność była wśród ludzi, którzy uczestniczyli właśnie w jakichś tam wydarzeniach kulturalnych, czyli kina i tak dalej.
Aha, takie badania.
I właśnie było bardzo zerowe. O, tak.
No widzisz.
Nie było zarażeń. Podczas kiedy były...
Czyli na imprezy przyszli sami zdrowi.
Tak. I tutaj właśnie w tej chwili też jest debata robiona na ten temat, aby właśnie tą kulturę troszeczkę z powrotem ożywić.
Okazuje się. No. No właśnie, ja jestem bardzo zawiedziony, bo miałem się wybrać do opery i odwołali mi spektakl po prostu.
No to opera przyjdzie do ciebie. Zaprosimy tutaj Cynthię.
Nie, no ja właśnie to z całą przyjemnością wybrałbym się ja tam, po co mi opera u mnie w domu.
Aha.
A propos zarażonych, słuchajcie, jeśli jesteście zainteresowani szczepieniami, na przykład w Bergen lub Stavanger, pisaliśmy o tym w dwóch różnych artykułach. Gmina Bergen, jak i gmina Stavanger podpisały umowy na temat szczepień z aptekami. W artykułach, które znajdziecie na naszym portalu, są wymienione adresy tych aptek.
Tak, jak się czujesz w ogóle, bo ty teraz słyszałem, że w ogóle metal do ciebie lgnie w tej chwili?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. To znaczy rano nie mogłem się oderwać od jednego elementu metalowego, ale jakoś mi się udało w końcu.
Mhm. Okej, rozumiem. Sieć komórkowa nie działa w części Norwegii po tych właśnie powodziach. To są wszystko zachodnia część Norwegii. Tam były katastrofy, słuchajcie. W tej chwili zresztą też trzeba uważać, bo jest tak, że śnieg topnieje, Ale to wszystko zamarza, bo przygruntowo jest mrozek i robi się szklanka, więc uważajcie jutro, jak będziecie jechali do pracy, żeby po prostu uważajcie, żeby się nie wydarzyło nic złego. Pogoda nie będzie nas rozpieszczała, jeszcze będą huragany, grzmoty i tak dalej. Nie wiem, kto to produkuje tam u góry, ale jeszcze nie minęło to wszystko, także jeszcze się możemy spodziewać w Norwegii, że będą nawałnice.
I ekstremalne warunki pogodowe.
Tak.
Słuchajcie, pisaliśmy również o tym, to taka pozytywna rzecz, na przykład, że w gminie Stavanger okazuje się wyniki finansowe do przodu, czyli z podatków większe wpływy i większe przychody ma gmina. O tym pisaliśmy. To pozytywne, bo w końcu spodziewać by się można było, że jeśli jest COVID i w związku z tym koszty poniesione przez i pracodawców, i firmy różne, które też przecież poupadały, że może nie być tak wesoło, a tu się okazuje, że na plus.
Paweł napisał, że nic nie piszą, ile zachorowań jest w kryminałach. Pewnie zerowe, bo nikt TVP i Polsatu wiadomości nie ogląda, tylko słucha Radio Wataha. Słuchajcie, no w kryminale nie wiemy, jak to jest w kryminale, jeżeli chodzi o kryminał <clears throat> i jakie zainteresowanie tą chorobą tam jest. Natomiast wiemy, że Breivik ponownie będzie starał się o wyjście z więzienia. Z więźnia.
No on tak się stara od jakiegoś czasu.
Tak, ale teraz już będzie nowy proces Breivika i tutaj, o co tutaj też chodziło, bo w tym artykule również jest ujęte to, że to będzie dostępne, ogólnodostępne dla telewizji i materiały i właśnie chodzi o to, żeby tego show nie robić i starają się, aby nie było tej emisji puszczonej w telewizji.
Czyli show takie.
Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast faktem jest, że będzie starał się wyjść z więźnia. Jak to będzie? Zobaczymy.
Słuchajcie, pisaliśmy również o tym, że sieci komórkowe miały problemy w związku z tym ekstremalnymi warunkami pogodowymi. O tym też pisaliśmy. I chciałbym powiedzieć coś takiego. Słuchajcie, no jutro jest poniedziałek. I jutro jest specjalny poniedziałek, bo jest ten dzień wybrany jako najbardziej depresyjny dzień w roku.
O, jutro.
Tak, jutro niebieski poniedziałek tak zwany. I tak na przekór tak sobie myślę, że może by tak się po przebudzeniu jutro rano na przykład od razu uśmiechnąć. Wtedy tak, żeby to w drugą stronę, żeby albo włączyć Watahę po prostu i uśmiechnąć się, bo będzie słychać pewnie Watahę.
Albo włączyć Radio Wataha. Tak. Bo jest co godzinę leci piosenka, a tutaj takie uśmiechnij się, uśmiechnij się.
No właśnie. Także słuchajcie, Radia Wataha, uśmiechajcie się, jutro ten dzień depresyjny, żeby go zamienić w coś innego.
No właśnie, i o to chodzi właśnie.
To byłoby najlepiej.
Ale to teraz uświadomiłeś mnie, bo ja nie wiedziałem, teraz jutro będę miał deprechę przez ciebie.
Dlaczego?
Bo nie wiedziałem o tym, a teraz już wiem. <laughs> Spójrzcie w górę, słuchajcie, spójrzcie w górę, spoglądajcie wieczorami, dlatego że zorza polarna zawitać może wszędzie praktycznie.
Ja widziałem.
Na Helu była widoczna, była widoczna tutaj w Mysen, wysłałeś mi zdjęcia oczywiście, a również pojawiły się na portalu, na Facebooku, na social mediach różnych właśnie tutaj zorza.
Tak.
Także no słuchajcie, świat się zmienia, wszystko idzie ku temu, że tutaj będzie coraz częściej ta zorza, a jest pięknie, jest co oglądać, bo pięknie to wygląda, więc czasami jak na fajeczkę, czy tam na spacerek się tego, to spójrzcie w górę.
Zerknąć w niebo. Zwłaszcza, że teraz szykuje się całkiem tutaj, przynajmniej w naszym południowej części, całkiem ładna pogoda, czyli może być bezchmurnie, no a wtedy właśnie możemy dojrzeć zorzę. Ja ją wczoraj widziałem, właśnie zrobiłem parę zdjęć. Nie było to może tak efektowne, na pewno nie było tak efektowne, jak to widzieliśmy na zdjęciach, które zamieszczamy nieraz w tle. I tak jak to widać pewnie na północy Norwegii, ale bardzo przyjemna sytuacja.
Czekaj, czekaj, no to mów dalej, ja sobie może znajdę.
Aha.
Mam, znalazłem, pyk. Proszę bardzo.
O właśnie. No nie, no tak to wczoraj nie wyglądało.
O. Tak to nie wyglądało, natomiast no ale no zielono było, nie?
Przedwczoraj, przepraszam, przedwczoraj. Prawda, taka właśnie.
Tak. Taka kubka.
Wydawało się w pierwszej chwili, że to taka chmurka sobie rozciągnięta, ale miała właśnie taką kolor taki zielonkawy. To co?
To cóż, no nie będziemy was zanudzać. Oczywiście zachęcamy do tego, abyście otwarli sobie wataha.no i tam macie wszystkie informacje, o których dzisiaj mówiliśmy, o których i o których wydarzeniach z jutrzejszego i z kolejnych dni będziecie również mogli zobaczyć. Codziennie przychodzi tych informacji sporo, bo i ty pracujesz nad tym, i ja. Czasami też...
Wiem, o czym nie mówiliśmy.
O czym?
Nie mówiliśmy o tym, czego jeszcze nie ma.
Aha. To powiedzmy. Tego jeszcze po prostu nie ma.
Na pewno coś pojawi się jutro nowego.
<laughs> Pojawi się coś, pojawi się coś.
<laughs>
Rozmowy przeciwko Facebookowi? Pozwy przeciwko Facebookowi. Ja już nie widzę. Nie, jestem zmęczony po prostu. I jedziemy na chatę. Wszystkiego dobrego dla was, słuchajcie, i miłego wieczorka.
Miłego wieczoru i miłego jutrzejszego niebieskiego poniedziałku.
No w ogóle całego tygodnia fajnego. Trzymajcie się.
No i?
No dobra, wiem, że się nie da zrobić, no dobra.